Ełczanie piją mniej. Takie wnioski płyną z raportu spożycia alkoholu w Ełku w dwa tysiące dziewiątym roku. Z danych wynika, że statystyczny ełczanin wypił w ubiegłym roku o sześć dziesiątych litra alkoholu mniej niż rok wcześniej, kiedy na głowę przypadało ponad dziewięć litrów czystego spirytusu.
Jest to też między innymi spowodowane tym, że część przedsiębiorców zrezygnowało ze sprzedaży, ze sprzedaży napojów alkoholowych, ale również myślę też, że z wszelkiego rodzaju działaniami profilaktycznymi.
Mniejsze spożycie alkoholu widać także w policyjnych statystykach. To do ełckiej komendy trafiają ci, którzy nie są w stanie iść do domu lub nie kontrolują swego zachowania. W dwa tysiące ósmym roku do policyjnej Izby Wytrzeźwień dowieziono tysiąc czterysta trzydzieści pięć osób. Rok później noc w takiej izbie spędziło siedemdziesiąt osób mniej.
Osoby te były doprowadzane zarówno z miejsc publicznych, jak i z awantur domowych. Pobyt w naszej izbie jest płatny, kosztuje sto dwa złote, a środki te zasilają budżet Skarbu Państwa.
Mniejsze spożycie alkoholu spowodowane jest także mniejszą liczbą sklepów, gdzie napoje wyskokowe można kupić. Z handlu alkoholem zrezygnowało w Ełku osiemnastu przedsiębiorców. To jeden z efektów funkcjonowania miejskiego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych. W tym roku są tam nie tylko standardowe elementy terapii. Wprowadzono także nowości.
Nową rzeczą taką jest powstanie poradni, ter-, poradni rodzinnej przy Urzędzie Miasta w Ełku na bazie już istniejących punktów konsultacyjnych i specjalistów, które, którzy pracują w tych punktach.
W przeciwdziałaniu alkoholizmowi ważna jest edukacja i to od najmłodszych lat. Jednym z działań profilaktycznych jest zapewnianie dzieciom i młodzieży odpowiednich warunków do aktywnego spędzania wolnego czasu. Dlatego tak chętnie włączają się w te działania organizacje pozarządowe. jedenaście z nich odebrało granty na swoją działalność na kwotę osiemdziesięciu czterech tysięcy złotych. Jedną z nich jest oratorium imienia świętego Jana Bosko, gdzie od dawna uczy się dzieci o szkodliwości picia alkoholu.
Mamy też konsultacje tutaj raz w tygodniu z psychologiem, raz w tygodniu z pedagogiem oraz robimy najprzeróżniejszego rodzaju warsztaty, pogadanki, wyjazdy, na których też są działania związane z profilaktyką, jak odmawiać, dlaczego ważne jest, żeby nie pić, jak też budować swoją własną tożsamość.
Szkolenia, konkursy, biwaki i wycieczki. Na takich zajęciach młodzież dowiaduje się o zagrożeniach, jakie niesie ze sobą picie alkoholu. Młodych od alkoholu odciąga także sport. Dlatego część z ośmiuset sześćdziesięciu tysięcy złotych przeznaczonych w tym roku na tego typu działania zostanie przeznaczona na budowę kolejnych boisk do koszykówki ulicznej czy budowę skateparku. A wszystko po to, by takich obrazków ełczanie oglądali jak najmniej.